Witam Cię, ja nazywam się Asia Sosnowska i pokażę Ci dzisiaj, jak założyć własny fanpage. Większość lokalnych firm zaczyna od skomplikowanej witryny internetowej. W dzisiejszych czasach po to, żeby pokazać ofertę bądź cennik, nie potrzebujesz skomplikowanej strony internetowej. Wystarczy Ci w zupełności fanpage. I ja pokażę Ci na swoim monitorze krok po kroku, jak go zrobić.
Zgodnie z obietnicą z zapowiedzi, dzisiaj pokażę Ci, jak stworzyć profil swojej firmy na Facebooku. Podpowiem jedna wskazówka: aby stworzyć profil firmowy na Facebooku, musisz również mieć stworzone konto osobiste na Facebooku. Logując się do witryny facebook.com, masz możliwość w prawym dolnym rogu utworzenia strony dla gwiazdy, zespołu lub firmy i tutaj wykorzystujesz tą możliwość poprzez utwórz stronę. Facebook prosi mnie, abym zalogowała się do swojego konta prywatnego, więc loguję się do tego konta i naciskam w interfejsie, czy interesuje mnie społeczność, czy interesuje mnie firma lub marka. Chciałabym Tobie pokazać, jak zrobić to dla firmy lub marki, dlatego klikam w chmurkę firma lub marka, rozpocznij. Tutaj wpisujemy nazwę strony. Załóżmy, że będzie to lodziarnia u Skalskich, taka firma rodzinna. Kategoria gastronomia. A jakże? Naciskamy kontynuuj. Teraz w pośrodku monitora mamy takie kółeczko, to znaczy, że Facebook trybi. Zastanawia się, jak przetworzyć tą moją prośbę o stworzenie fanpage'a dla lodziarni u Skalskich. I pojawia się komunikat dodaj zdjęcie profilowe. Jak stworzyć takie zdjęcie profilowe, znajdziesz podpowiedź w artykule na moim blogu na stronie www.joannasosnowska.pl. W tym momencie pominę dodawanie takiego zdjęcia profilowego. Jak to zrobić dla zdjęcia w tle? Również znajdziesz dokładne informacje w tym samym artykule. Dlatego naciskam pomiń i już taki profil lodziarni u Skalskich został utworzony. W oddzielnym filmie opowiem Ci o tym, jak dokładnie możesz skonfigurować taki profil, aby Twoi odbiorcy, trafiając na Twój profil, wiedzieli, co tutaj znajdą.
No to mam nadzieję, że fanpage już założony, a teraz zapraszam Cię na moją stronę internetową www.joannasosnowska.pl, sekcja blog. Tam znajdziesz wiele informacji o tym, jak postować, co postować, w jakich formatach. Mam kilka specjalnie dla Ciebie artykułów. Do zobaczenia!